Nie taki stres straszny, jak go malują. Anna siedziała na kanapie pod kocem, skacząc po kanałach. Włączyła telewizję w poszukiwaniu filmu, który mogłaby obejrzeć dziś wieczorem. Miała za sobą ciężki dzień. Pokłóciła się w pracy ze swoim przełożonym. Po prostu puściły jej nerwy. Od 3 tygodni pracowała bez wytchnienia przy wdrażaniu swojego projektu. Nie wytrzymała, kiedy szef chciał dorzucić jej kolejne zadanie do wykonania, oczywiście na wczoraj. Była zestresowana i zła na siebie, że nie utrzymała swoich emocji na wodzy. Pomyślała, że obejrzenie jakiegoś środowego mega hitu pomoże jej nieco się odprężyć i nie myśleć więcej o dzisiejszym fatalnym dniu. Jej uwagę przykuł pewien program. W studiu nagraniowym rozmawiały ze sobą dwie osoby. Na dolnym pasku ekranu mignęło słowo stres. Anna zatrzymała się na nim na chwilę i wsłuchała w dialog pomiędzy gościem a prowadzącą. Doktorze, w obecnych czasach dużo mówi się o tym, że stres jest toksyczny. Słyszałam nawet określenie cichy zabójca. Czy wysoki poziom stresu może zwiększać ryzyko śmierci?
Tak, ale tylko wtedy, jeśli postrzegamy go jako szkodliwy dla zdrowia.
Nie rozumiem. Może nam pan wyjaśnić to stwierdzenie?
Pozwoli pani, że przytoczę badania, które przeprowadzono w Stanach Zjednoczonych w 1998 roku. Zapytano 30 tysięcy osób dorosłych, ile stresu doświadczyli w minionym roku. Dodatkowo zadano im także pytanie, czy uważasz, że stres szkodzi twojemu zdrowiu? Po 8 latach sprawdzono bazy danych, aby dowiedzieć się, ilu uczestników badania zmarło. Odnotowano bardzo niepokojącą informację. Wysoki poziom doświadczanego stresu zwiększył ryzyko śmierci o 43%. Jednakże zwiększone ryzyko śmierci dotyczyło jedynie tej grupy osób, która deklarowała, że wierzy w szkodliwość odczuwanego stresu. Nie dotyczyło natomiast osób, które deklarowały wysoki poziom stresu, ale nie uznawały go za szkodliwy dla zdrowia. Co więcej, ryzyko śmierci w tej grupie osób było najniższe. Niższe nawet niż u osób, które określały poziom odczuwanego stresu jako niski. Można więc wyciągnąć z badania następujące wnioski. To nie stres sam w sobie ma zabójczy wpływ na ludzi, a raczej jego kombinacja z przekonaniem, iż jest on szkodliwy dla naszego zdrowia.
To zaskakujące wyniki. Dlaczego więc straszy się nas z każdej strony toksycznym wpływem stresu?
Stres od dziesiątek lat ma fatalną reputację. Nie jest łatwo zmienić sposób jego postrzegania. Wszystko zaczęło się od węgierskiego endokrynologa Hansa Seliego. Wstrzyknął on swoim szczurom laboratoryjnym hormon wyizolowany z krowich jajników. Chciał poprzez obserwację ocenić wpływ tej substancji i skutki jej działania. Biedne szczury zaczęły cierpieć na wrzody, a elementy ich układu immunologicznego skurczyły się.
Aby sprawdzić, czy na pewno właśnie ten hormon jest odpowiedzialny za cierpienie tych nieszczęsnych zwierząt, naukowiec zaplanował eksperymenty kontrolne, podczas których wstrzykiwał szczurom także roztwory soli oraz szereg innych krowich hormonów. We wszystkich przypadkach organizmy tych małych stworzeń reagowały w ten sam sposób. Selye doznał olśnienia. To nieokreślone substancje wywołały cierpienie tych zwierząt, ale samo ukłucie. Prowadził dalej swoje doświadczenia, narażając szczury na bardzo wysokie i niskie temperatury, wstrzykując im związki toksyczne, narażając na hałas oraz zmuszając je do nieprzerwanych ćwiczeń. W ciągu 48 godzin u szczurów obserwowano pojawienie się wrzodów, tonus mięśniowy, zaprzestanie pracy układu immunologicznego. Zwierzęta zdychały. Naukowiec wybrał pojęcie stres na określenie tego, co robił ze swoimi laboratoryjnymi szczurami. Współcześnie moglibyśmy powiedzieć, że je zestresował.
Wygląda więc na to, że stres może prowadzić do chorób i śmierci.
Oczywiście, jest szereg badań i publikacji, które podejmują temat wielkiego traumatycznego stresu wywołanego wojną, przemocą, maltretowaniem w dzieciństwie. Jednak znacząca większość z nas nie doświadcza takiego napięcia, jakim były poddawane szczury podczas badań. Zrzucano je z dużej wysokości do wiadra z wodą, aplikowano im nieprzewidziane elektrowstrząsy czy zamykano w ciasnych klatkach z innymi osobnikami, każąc im się bić o jedzenie. To prawdziwa szkoła przetrwania dla gryzoni, z niewielką szansą na przeżycie. Tymczasem w 2014 podczas badań ludzie, którzy uważają się za silnie zestresowanych, uznali za najbardziej stresujące sytuacje m.in. takie stwierdzenia jak zgrywanie ze sobą grafików poszczególnych członków rodziny, czy słuchanie o tym, co robią politycy. Robimy sporo niepotrzebnego stresu wokół stresu.
Zaczynam rozumieć. Zastanawiam się jednak, czy doświadczany stres ma jakieś pozytywne strony. Część osób w badaniu, o którym pan wspomniał, nie uznawała jego szkodliwości w odniesieniu do własnych doświadczeń. Idąc dalej, czy stres może przynieść nam jakiekolwiek korzyści?
Dziękuję, że pani o to zapytała, pani redaktor. Uważam, że zdecydowanie tak.
Anna ułożyła się wygodniej. Temat zaciekawił ją tak bardzo, że zdecydowała się zaprzestać poszukiwań odpowiedniego filmu. Dobre strony stresu? Naprawdę? Pomyślała z lekkim sceptycyzmem. Wzięła do ręki pilota i pogłośniła dźwięk. Wiele teorii dotyczących stresu koncentruje się na aspektach ewolucyjnych i rozumieniu jego mechanizmu jako przygotowania do walki lub ucieczki. Flight or fight. Psycholodzy często podkreślają nieprzystosowanie tego mechanizmu do realiów współczesnego świata, nazywając go nawet pewnym balastem ewolucyjnym. Człowiek zmienił się bardzo na przestrzeni tysięcy lat, adaptując się do zmieniającego nieustannie otoczenia. Czy naprawdę tylko ten system pozostał w naszych organizmach niezmienny? Dzisiaj wiemy, że stres to nie tylko mechanizm walki i ucieczki. Może nieść ze sobą szereg korzyści, których zdajemy się nie dostrzegać. Oto kilka z nich, które są odkryciem stosunkowo nowych badań.
Stres sprzyja postawom prospołecznym, powoduje wzrost m.in. altruizmu. Podczas eksperymentu zaproponowano uczestnikom grę w zaufanie. Część uczestników otrzymała określoną kwotę pieniędzy, powiedzmy 100 zł. Druga część graczy nie otrzymała żadnych środków. Uczestnicy zostali dobrani w pary. Osoba z pieniędzmi została poproszona o podjęcie decyzji, czy ufa, czy też nie drugiemu graczowi. Jeśli uczestnik zadeklarował, że nie ufa drugiej osobie, pieniądze były dzielone między ich obydwoje porówno. Każdy otrzymywał 50 zł. Jeśli jednak zadeklarował zaufanie do nieznanego gracza, kolejna decyzja należała do niego. Jeśli również mu zaufa, obie osoby dostają po 200 zł. W przeciwnym razie nagroda i tak się zwiększy, ale pierwszy gracz zostaje z niczym. Część uczestników badania brało wcześniej udział w stresującym zadaniu grupowym. Odsetek postaw zaufania wyniósł w grupie kontrolnej około 50%. W grupie wcześniej zestresowanych osób aż 75%. Stres u tych badanych sprzyjał postawom prospołecznym. Stres daje energię, aby pomóc podjąć wyzwanie. Taka reakcja zapewnia nam energię i pozwala działać pod presją. Jeśli wydarzenie nie zagraża naszemu życiu, a potraktujemy je jako wyzwanie, uzyskujemy dostęp do własnych zasobów fizycznych i umysłowych. Wzmaga się nasza koncentracja, podnosi jakość wykonywanej czynności. Często nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale nasz organizm potrafi w sytuacji stresu uwolnić ogromne pokłady siły. Przykładem może być historia dwóch dziewczynek z Lebanon w stanie Oregon. Przesunęły one traktor, który przygniótł ich ojca. Nie potrafiły opisać, jak tego dokonały. Mówiły, że traktor był bardzo ciężki, ale jakoś im się to udało. Stres sprzyja wzmacnianiu więzi z innymi ludźmi. Odpowiedzialna za ten aspekt może być oksytocyna, hormon wydzielany podczas reakcji stresowej. Ma ona za zadanie pomóc nam nawiązać kontakt z osobami, które mogą służyć nam wsparciem. Uwrażliwia nas także na potrzeby innych ludzi, co naukowcy nazywają reakcją opieki i przyjaźni. Skłania nas do ochrony osób i społeczności, które są dla nas ważne. Oksytocyna, zwana także hormonem miłości, uwalnia się także w takich sytuacjach jak przytulanie się, seks czy karmienie piersią. Stres pomaga się uczyć i rozwijać. Po każdej sytuacji stresowej przychodzi czas, kiedy problem czy zagrożenie mija, a my doświadczamy związanych z nim różnych emocji. Czasem jest to złość, smutek, poczucie winy, a czasem ulga, radość czy duma. Nasz mózg szuka sensu w tym, co się wydarzyło i wyciąga z tego lekcje na przyszłość. Emocje pomagają utrwalić się doświadczeniom w pamięci. Te procesy pomagają nam radzić sobie z napięciem przy kolejnych stresujących sytuacjach.
Mówi się nawet o szczepionce przeciwko stresowi. Poddawanie się sytuacjom stresującym, aby lepiej móc sobie z nimi radzić w przyszłości i łatwiej podejmować kolejne wyzwania. Taki trening przechodzą sportowcy, pracownicy służb ratowniczych czy astronauci NASA. Anna wyłączyła telewizor i szczelniej otuliła się kocem. Zaczęła myśleć o dzisiejszym dniu. Czy w tej stresującej sytuacji, jaką była kłótnia z szefem, można odnaleźć coś pozytywnego? Po zastanowieniu się przyznała sama przed sobą, że wybuch emocji uchronił ją przed wzięciem na siebie dodatkowych zadań, którym z pewnością by nie podołała. To mogłoby przynieść większe problemy w postaci strat finansowych firmy. Oczywiście kłótnia nie była najlepszym sposobem na zakomunikowanie swojego zdania. Następnym razem weźmie kilka wdechów i spokojnie przedstawi argumenty, które uzasadnią jej punkt widzenia. Tymczasem jutro przeprosi szefa. Chyba mój mózg czegoś się dzisiaj nauczył, pomyślała w drodze do sypialni. Jeśli interesuje Cię temat związany z pozytywnym wpływem stresu, polecam Ci serdecznie książkę Kelly McGonigal Siła stresu. Jeśli natomiast szukasz innych interesujących podcastów na tematy psychologiczne, zachęcam Cię do subskrypcji kanału Pokój Spokój i naciśnięcia na dzwoneczek. Dzięki temu będziesz powiadamiany o najnowszych materiałach.